Dobry wieczór, witajcie serdecznie, z tej strony profesor Kumajka. Profesor, tak. No, mówią na mnie profesor, a dzisiaj lecimy w nowym rozdziale z Hong-Pong. Już jesteśmy w jakichś dziwnych krainach chińsko-chińskich, azjatyckich. I lecimy dalej. Tylko teraz będzie dużo cutscenka.
See? Told ya.
I could have done it too.
You! You couldn't even integrate accelerated alpha voids into simple polymer submolecular quasi-structures.
Look who's talking. You, on the other hand, couldn't even...
Enough! We have no time to lose. Prince Chan's birthday party is in progress, and we must send him to Chifeng immediately.
That was a piece of cake. What's next?
You did pretty good down there. Maybe you are now ready for a real deal.
Yeah, and what was that before? Playing a video game?
Never mind, let's get it on.
The next part of Medallion is in planet Chifeng. Chi-Chen, the resident of Chifeng, will help you, but there is nothing much they can do. They live in constant fear of being eaten by Prince Chan, mental minion that is terrorizing the planet. And what is most important and gruesome, the damn thing ate the medallion.
Let's just hope he didn't go to the toilet since then.
Hmm.
Today is his birthday. There will be a big ceremony on the main square. We made a plan.
Yes, here is the plan. You'll enter town,
Mm.
arrive at Prince Chan's birthday party,
Tam, tam, tam.
destroy him and his servants,
Mm.
and take the medallion part.
Z brzucha.
Simple, but effective.
No tak.
Could we go through it one more time? I'm not sure I caught all of that.
Okay, you'll enter town.
Hey, hey, hey. Just kidding.
Aha, ha, ho, ha, he, ho, he, ho, he, ho, he. X D D D. Witamy w Chinach, tylko na innej planecie. Gdzie wszyscy wyglądają tak samo.
Oj.
Eee... Elo?
Chinese! I love Chinese. I never could eat a whole one, though.
Co?
A czy wy lubicie chińszczyznę jeść, czy tak nie bardzo? Albo jakiegoś chrupiącego kurczaka? O, jakieś zombiaki. Jej. No tak mi się wydaje.
Pick up the auto shot. Get rid of that gum. Your chewing makes me all dizzy.
Lol.
Okay.
Co? Ja nic nie żrę. Tak. No i znowu zombiaki. Ech. Help! Sekretów dwa. A tu będziemy zabijać wszystko, co popadnie. Ale przynajmniej tym razem będzie więcej pieniążków. Nie ma! Gincie. No dobra, to pada. Od razu. Bardzo dobrze. Ej, ja się tam teleportowałem, to co ja robię tu? What? No nie. Haja, haja. Chodź, to chodź. Ojej, ten jaki tutaj sneaky ninja tej. Jeszcze coś? Nie. A lubicie chińszczyznę? Znaczy ja przyznam szczerze, kiedyś nie lubiłem chińszczyznę, ale teraz tak zjem takie ryżyki w ogóle.
You must find a switch to open the gates.
Z warzywkami, z mięskiem, niam, niam, niam.
Where could it be? I bet it's in the corner somewhere.
No na pewno. Gdzie jestem? Haja! Szkoda, że ja nie mogę tak kopać jak oni. Me. No niż to. O. Niż to, żeby dostać armorery. To jak tu stoi się skampił? Proszę otworzyć mi bramę. Idziemy dalej. Ej, gdzie to? Hong-Pong. O.
Look, your favorite double shotgun. Go pick it up and make some noise.
Oj, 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 oj. A ja mam pięćdziesiąt amunicji, ty, trzydzieści granatów, dobrze. Proszę wypierdzielać. Wow! Ha, ha, ha. Bum! Juhu! A, że się tam kłaniali się przed chwilą jednemu z zombiaków, to co to mamy za jakieś juhu? To są zdrajcy! Czy nie? Ból, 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 ból. O kurde, tylko... Ech. To będzie kolejna z tych krótszych map chyba. No ile tego tu jeszcze? Halo? Proszę tych ninja wypierdzielać. Nie ma. Pał. No patrz.
Jeszcze się coś chce pojawić? Tak z nienacka nacka? Chyba nie. Mm, dobrze. Może mam nadzieję, że o Jezu, mnie cały czas prawe ramię boli. O!
Refugee are lying over there. Get them and blast the flying Sensi wannabe sky high.
Wannabes. Hehe.
Haha! Now I can do some serious gangbanging.
Co? W dzisiejszych czasach to mnie przeszło. Kolejne. Kurde, monk. Monk za monkiem. A, a, przepraszam, nie chciałem. Pał. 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 Nie. Opa, tego ty. Karatekę tej. Nie. A nie. Ała. Uderzył mnie. Ała. A rzucił we mnie shurikenem. Nie. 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 Hehe. Ha, ha, ha. Uuu.
Secret dead bunny killed by secret ninja chicken has been found.
Zabito. Oj, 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 oj. Rrrr. Co tu jeszcze? Muszę umierać. No. Jej!
Secret serious bomb has been collected.
I wszystkie sekrety ogarnięte. A tu w dziesięć minut mam to. E, no to co to jest za mapa szybkości? Idź! To co to, to, to już? Koniec mapy?
Okay, now proceed to the amusement park.
No to jeszcze nie, to jeszcze... Oj, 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 oj.
I'll amuse you along the way.
Nie, to jeszcze nie koniec. Bum. Jak to niby dziesięć minut, jak tu rozpierdziel się dzieje. Halo. Oj. Dobrze. Nie ma. Te... A ci skąd tu wyszli? A ja! Ha! Padara tam. Pieniądze zbieram. Niam, niam, niam. I aż sześć tych granatków. Wyszli w ogóle te granaty. Rrrr, pipa, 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 pipa. Bum.
Nie. Dobrze. Hehe. Ha, ha. Easy. O, dzień dobry. Dziękuję bardzo. Za pięćdziesiąt H P. Uuu. Extra life. Yeah. I to chyba wszystko tutaj. O. Pieniądze? A, tylko że wstęp jeszcze trwał, więc trochę to te, te, odcinek będzie dłuższy. Ży, ży, ży. Hmm. Tyle H P, a ja tu i tak tego. A my gramy na poważnym, więc nie powi- powinno mieć to trochę większy problem, a tu nie. Halo? A. Już? Mogę? No to jeszcze nie koniec! Ech, dawaj mi to. Serious? O, o! Serious damage by się przydało. O nie, jakieś kamikaze podobne. O, gdzie moje H P? Shit! Ha, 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 ha. Nie ma, kurde, pajacerka się kończy dzisiaj. Bum. Kurwa, zapomniałem, że te klaudy się będą pojawiać teraz. Eee. Wkurzające. Dobrze. Znowu masywna ilość pająków. Już. Uspokoiło się. Mam nadzieję. Dziękuję. Teraz już jest definitywny koniec.
And here's the cash. Now, give me the ticket.
Hmm. Gnary.
Thanks.
Dziękuję za bilet.
Will you guys cut that crap out already? Leave me alone, please. Sheesh.
No jest nawiązanie do tego, że zawsze jak yy, jacyś no, te, coś nowego przyleci i w ogóle to Chińczycy już od razu tam ludzie z Azji zdję, zdjęcia robią wszystkiego i tym podobne, jakby nie wiem, coś nowego, wow! Plus minus. No nie, brakło mi pięćdziesiąt pięć punktów do pięćdziesięciu tysięcy. Trzeba było szybciej doskoczyć. Ech. Ale ja wam bardzo dziękuję. Dzisiaj szybciutki odcinek i tak na razie pewnie niektóre odcinki tak będą. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, zostawcie dzwoneczek, zostawcie coś po sobie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku niebawem. Trzymajcie się, cześć!